Balijska ceremonia Odalan Pura. Ceremonia Odalan Pura to tak naprawdę urodziny świątyni. Świątyni, jakich na Bali spotkać możemy tysiące. Każda świątynia obchodzi swoje urodziny mniej więcej co 6 miesięcy według balijskiego kalendarza Saka. Pokrywa się to mniej więcej z 210 dniami w roku. Jednak nie jest to data jakaś konkretnie przypisana do kalendarza, ale datę tą wyznacza Bramin, odczytując z gwiazd i z innych znaków najbardziej sprzyjający dzień do obchodzenia kolejnych urodzin świątyni. Jednym z pierwszych etapów ceremonii jest transowy taniec kobiet, które przynoszą na głowach kosze z ofiarami, które zostaną złożone bogowi świątyni. Ofiary te mają zapewnić dostatek i harmonię dla ducha i ciała wszystkich mieszkańców danej parafii. Taniec z ofiarami na głowach staje się z minuty na minutę, z sekundy na sekundę coraz bardziej chaotyczny i transowy. A muzykę do tego tańca wykonuje balijska grupa gamelan, która nie szczędzi sił podczas całej ceremonii. Ceremonia Odalan ma dwa wymiary. Pierwszy alit to ten znacznie mniejszy, kiedy na uroczystości bawią się i świętują tylko parafianie, którzy przynależą do danej świątyni. Impreza Ageng to taka, na którą zaprasza się gości z oddzielnych parafii, a nawet z oddzielnych wiosek. Na uroczystość Odalan wszyscy mieszkańcy, wszystkie domy, które należą do danej parafii, przynoszą noże krisy, które są na Bali bardzo popularne.
To właśnie te krisy, noże przyniesione przez parafian na uroczystość odalan, są punktem centralnym i kulminacyjnym całej ceremonii. W rytm muzyki wygrywanej przez zespół gamelan ludzie wprawiają się w trans i próbują okaleczać się przyniesionymi przez innych gości imprezy nożami. W transowym tańcu udział biorą kobiety, dzieci, mężczyźni bez względu na płeć, co nie jest rzeczą normalną podczas wszystkich balijskich ceremonii religijnych. Najbardziej krewcy, najbardziej transowi tancerze ceremonii odalan potrafią w czasie transu stracić przytomność. Wtedy inni członkowie ceremonii wynoszą ich na bok, gdzie bramin za pomocą wody święconej przywraca ich do żywych. Trudno uwierzyć, że dziś w XXI wieku na najbardziej popularnej turystycznej wyspie świata wciąż odbywają się takie ceremonie, które jeżą włos na głowie.
Jeżeli wybierasz się na wakacje do Indonezji, na Jawę, Lombok albo inną z 17 tysięcy wysp, skontaktuj się z nami przez stronę internetową www.lombok.pl.